Witajcie na kanale o tematyce anime. Dzisiaj skupimy się na historii jednej z najważniejszych postaci Black Clover. Chodzi oczywiście o Astę, najsłabszego czarodzieja w królestwie Trifas. Przedstawimy wam jego historię, opowiemy o tym, jak stał się czarodziejem i omówimy jego mocne i słabe strony. Od historii Asty. Asta urodził się w małej wiosce Hage na północy Królestwa Trifas. Od urodzenia był wyjątkowy, jako jedyny człowiek na świecie nie miał magicznej mocy. Zamiast tego jego ciało było w stanie wyprodukować energię zwaną Ki, którą mógł wykorzystać do zwiększenia swojej siły i szybkości. Zatem przejdźmy na mocne i słabe strony Asty. Asta jest najsłabszym czarodziejem w królestwie Trifas, ale ma wiele mocnych cech. Jego determinacja, siła i nieugiętość sprawiają, że jest w stanie przezwyciężyć nawet najtrudniejsze przeciwności. Ma też niezwykłą wytrzymałość i szybkość, co pozwala mu z łatwością unikać ataków wrogów. Niestety Asta też ma wiele słabych stron. Jego brak zdolności magicznych oznacza, że nie może korzystać z zaklęć ani magii, co sprawia, że jest zależny od innych czarodziejów. By wspomóc go w walce, to jesteś dosyć impulsywny i ma tendencję działania zanim pomyśli, co często prowadzi do niepotrzebnych kłopotów. Królewska Straż Magiczna była dla Asty od zawsze ideałem, który chciał osiągnąć. Mimo braku zdolności magicznych nie poddał się i nie przestawał walczyć o swoje marzenia. W końcu udało mu się coś zrobić wrażenie na Yamim, kapitanie drużyny Czarnych Byków, który zaoferował mu miejsce w swojej drużynie. Początkowo Asta miał trudność z zaakceptowaniem przez innych członków drużyny, którzy wyśmiewali go za brak zdolności magicznych, jednak z czasem zyskał ich szacunek, gdyż dzięki swojej determinacji, wytrwałości i zaangażowaniu stał się kluczową postacią w walce przeciwko demonom. Przejdziemy na mocne strony Asty w walce. Asta może nie posiada zdolności magicznych, ale jego siła i wytrzymałość, jak również zdolności do kontrolowania ki dają mu wielką przewagę w walce. Jego brak magicznej mocy sprawia, że nie podlega czarom, przez co jest w stanie zniszczyć nawet najpotężniejsze tarcze i bariery. Jego największą bronią są jednak jego dwa miecze, jeden, który otrzymał od kapitana Yamiego, a drugi, który dostał wraz z dostaniem swojego grimoire'u. Oba miecze są antymagiczne, co oznacza, że są w stanie zniszczyć magiczne zaklęcia i broń. Dodatkowo dzięki specjalnej umiejętności Asta jest w stanie użyć swojej siły ki, aby zwiększyć siłę swojego ataku. No i naszym ostatnim punktem w drodze zostają słabe strony Asty w walce. Mimo swoich wielu mocnych cech, Asta ma również kilka słabych punktów w walce. Jego impulsywność i brak zmysłu taktycznego czasami prowadzą go do podejmowania zbyt ryzykownych działań, które mogą go narazić na niebezpieczeństwo. Jego brak zdolności magicznych sprawia również, że jest zależny od innych czarodziejów, by wspierać go w walce. Bez pomocy innych Asta może mieć trudności w pokonaniu potężnych przeciwników, którzy posiadają silną magiczną moc. Tak kończymy nasz odcinek na temat Asty z anime Black Clover. Dziękuję za dotrwanie do samego końca i życzę wam mile udanego dnia oraz widzimy się w następnym odcinku. Sayonara!